Usiądźcie, proszę. Pozwólcie, że jak nie pozwolicie, to i tak to zrobię. Pozwólcie, że w skrócie przypomnę to, co od czwartku mówiliśmy o wieczerzy, wieczerzy pańskiej. Zaczęliśmy od tego, że pokazałem i udowadniałem wam, że wieczerza nie jest tylko symbolem. Nie jest tylko symbolem, ponieważ nie była tylko symbolem dla pierwszego Kościoła. Pamiętacie przykład Eutychikusa, który zebrali się na łamanie chleba jak co tydzień. Paweł przemawiał, przeciągnął swoje wykłady czy też rozmowy do późna i młody człowiek na trzecim piętrze siedział, przysnął. Jest nadzieja dla kaznodziejów. Nie trzeba ich surowo traktować, skoro Pawłowi się zdarzyło. Więc ten człowiek upadł, spadł z trzeciego piętra i zginął. Paweł przypadł do niego, wskrzesił go, a oni co zrobili? Przystąpili do wieczerzy, łamali chleb. Nie zapomnieli. U nas byśmy zapomnieli. Gdyby u nas ktoś został wskrzeszony, a mielibyśmy mieć wieczerzę, to tak byśmy wiwatowali, że pewnie zapomnielibyśmy o wieczerzy. Dla nich to było coś innego. Również dlatego, że Piotr mówi, nie jest dobrą rzeczą, żebyśmy usługiwali przy stołach. Wybierzcie nam mężów pełnych ducha. My wybrali na przykład Filipa, który w wolnym czasie, jeśli nie usługiwał przy stołach, to latał w duchu, uwalniał ludzi w Samarii, chrzcił. Znacie te historie, nie będę ich przytaczał, nie będę ich pokazywał konkretnie. Ale znacie, to mówiliśmy przez te dni, a sami też czytaliście o tym. Dlaczego przy stołach ktoś ma być pełen ducha, żeby usługiwać? Musi mieć objawienie, czym jest łamanie chleba. A czym takim? No, czy to nie tylko symbol? Jezus powiedział, kiedy mówił o sobie jako o chlebie życia, mówił o tym, że my mamy jeść Jego ciało i pić Jego krew. Mówił na koniec uczniom, słowa, które do was powiedziałem, są duchem i życiem. Więc usługiwanie przy stołach to nie było kawa, herbata, jedna łyżeczka cukru, zostawić jeszcze na mleko, czy nie? Nie o to chodziło przecież.
Kiedy łamiemy chleb, dzieje się coś duchowego w przestrzeni duchowej. Mówiliśmy o Joaszu, który przyszedł do umierającego Elizeusza. Ten mu kazał wypuścić strzałę na wschód, a potem kazał mu tłuc pękiem strzału w ziemię. Kiedy ten zrobił to, no może był zdziwiony, może nie miał takiej wiary, klepnął tymi strzałami. Ten prorok Elizeusz zdenerwował się i mówi, trzeba było tłuc, aż drzazgi polecą. Tak tłuc.
Amen.
Ponieważ teraz zwyciężysz tylko 3 razy. Taki akt proroczy przełożył się na konkretne wydarzenia w historii narodu. To, co robimy proroczo tu na ziemi, zróbcie tak. Cokolwiek zwiążecie na ziemi, jest związane w niebie. No tak, ale to powiedział do Piotra. No tak, ale to też powiedział do apostołów. No tak, ale w Ewangelii Jana powiedział, nie tylko za nimi proszę, ale za tymi, którzy dzięki ich słowu uwierzą we mnie. To ja. A ty też?
Amen. Ja.
Też?
Ja. Ja.
Ja uwierzyłem, czytałem Pismo w domu i uwierzyłem. A czytałem Ewangelię Jana, a on był apostołem. Dzięki jego słowu uwierzyłem, a więc mnie to też dotyczy. Zgoda?
Amen.
Ciebie również.
Amen.
Bo nie uwierzyłeś inaczej, jak tylko dzięki słowom zawartym w Ewangeliach, które zostały spisane przez ewangelistów, apostołów. Nie jest to tylko symbol. Ma miejsce coś niesłychanego, niesamowitego w przestrzeni duchowej. My łamiemy chleb namacalnie, ale dzieje się coś w przestrzeni duchowej. Mówiliśmy o tym, że i ciało musi jeść, i dusza potrzebuje rozrywki, też musi zjeść, ale czy duch ma co jeść? Ten nowonarodzony osesek musi wzrastać. Na początku było Słowo, Słowo było u Boga, Bogiem było Słowo. Wszystko powstało przez to Słowo, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i które mówi, Słowo Jahwe mówi, Jezus Chrystus mówi, jedzcie to Słowo. Jeden z proroków zjadł zwój, który był słodki w jego ustach, a w jego wnętrznościach stał się jak ogień.
Kiedy ty czytasz Słowo, słyszysz Słowo, namaszczone Chrystusowe Słowo, ono jest jak ogień w tobie. Uczniowie w drodze do Emaus mówią, czy kiedy do nas mówił, to serce w nas nie płonęło? Wiara rodzi się ze słuchania Słowa Chrystusowego, czyli namaszczonego Bożego Słowa. Jednych uśpi, drugich podniesie. Jednym powie, zagrzmiało, a inny usłyszy słyszalny głos. Twoja postawa serca jest istotna. Za każdym razem, kiedy łamiemy chleb, musimy wiedzieć, że mamy do czynienia z przymierzem. Jezus powiedział, to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza. Użył prawie tych samych słów, bo wspominaliśmy główne przymierza w Piśmie Świętym. Od Noego, który w tej księdze pierwszej Mojżeszowej jest napisane, we krwi ciała jest życie. A Jezus mówi, pijcie moją krew, abyście mieli życie w sobie. Kto nie je mojego ciała i nie pije mojej krwi, nie ma życia w sobie. Inaczej mówi jeszcze, kto je i pije, ma życie wieczne. Wspominaliśmy przekleństwo z trzeciej Mojżeszowej. Przeklęta jest ziemia z twojego powodu, będzie ci rodzić osty, ciernie. Będziesz w mozole, w pocie zbierał swoją żywność, czy pracował na swoją żywność. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz, prochem żywił się będzie wąż. Oddzielenie od drzewa życia, wygnanie z ogrodu Eden. To było przekleństwo trzeciej Mojżeszowej, o którym mówiliśmy. Tam były jeszcze słowa skierowane do kobiety, ale mówiliśmy o tym w kontekście wieczerzy. I słów Jezusa, który rozmyślnie łamie to przymierze, mówiąc, kto do mnie przyjdzie, nie odrzucę go, a człowiek był wyrzucony. Mówi, kto je ten chleb, będzie żył na wieki, a był człowiek odgrodzony od drzewa życia. Chrystus, Jezus jest naszym drzewem życia. Pokazywaliśmy to przez od drzewa życia dwóch cherubów, potem skrzynia przymierza dwóch cherubów, znowu dwóch cherubów, którzy byli wyhaftowani na zasłonie. Później Maria Magdalena wchodzi. Zanim weszła, to rozdarta została zasłona i miejsce najświętsze było odsłonięte.
Została od góry do dołu rozdarta i Jezusa ciało zostało przebite w tym samym czasie. Mówiliśmy o tym, że przymierze zawierano w tym czasie przez <clears throat> rozcięcie ciała, wylanie środkiem krwi i człowiek, który składał przysięgę, obietnicę i warunki przymierza, chodził ścieżką krwi. Kiedy Abram składał, nie Abram, tylko Bóg zawierał z Abramem przymierze, zdarzyło się to samo, tylko że ścieżką krwi nie przechodził Abram, ale piec ognisty, dymiący przechodził i były wypowiadane słowa obietnicy i oczekiwanie posłuszeństwa. Czyli warunki przymierza. Każde przymierze ma między innymi warunki, z kim było zawarte. Pamiętacie tę tabelę. Jak również była przelewana krew i był znak przymierza. Znakiem przymierza z Noem była tęcza, znakiem przymierza z Abramem obrzezanie, znakiem przymierza mojżeszowego było Pascha i szabat, Dawidowego królestwo. Natomiast znakiem przymierza we krwi Pana Jezusa Chrystusa dla nas jest chrzest i wieczerza. Chrzest dlaczego? Dlatego, że jeśli ktoś pamięta, pamiętacie, mówiliśmy o Passze, do święta Paschy mogli przystępować ludzie tylko obrzezani. Później Paweł apostoł mówi, że nie jest ten Żydem, kto jest obrzezany na ciele, ale ten, kto ma obrzezane serce. Inaczej mówiąc, aby brać udział w wieczerzy, musisz mieć obrzezane serce. Musisz stać się jednym z Jezusem. Musisz zawrzeć z Nim przymierze. Mówiliśmy o tych zwyczajach ślubnych, kiedy pan młody brał sobie małżonkę, wchodzili oboje zanurzali się w wodzie, czyli brali chrzest i stawali się jednym ciałem. Jezus, wchodząc do Jordanu, wziął sobie nas za żonę. Stał się z nami jednym ciałem, uwspólnił wszystkie te grzechy, które były w Jordanie ze względu na chrzest Jana. Jan chrzcił, ludzie przychodzili, wyznawali grzechy. Tak samo jak Naaman wszedł do wody i zostawił tam trąd, tak ludzie zostawili tam grzech i przekleństwo. Jezus przychodzi do Jana, mówi: ochrzcij mnie, ten się nie zgadza, ten napiera, musi się dokonać sprawiedliwość, mówi. I przyjmuje na siebie i utożsamia się z ludzkością. I przyjmuje na siebie i staje się grzechem za nas, płaci za to. A ponieważ grzechu nie popełnił, śmierć nie może nad nim panować, zmartwychwstał. Ale dlaczego Kościół Jezusa Chrystusa nazywa się ciałem Chrystusa?
Dlatego, że jesteśmy poślubieni jednemu mężowi, którym jest Jezus Chrystus. I jeśli to rozumiesz, że zamążpójście nie może dotyczyć, no można jakoś zaaranżować ślub jeszcze dzieci, no ale czy może się ktoś bezwiednie ożenić? Albo wyjść za mąż? Ty musisz to mieć w sercu, ty musisz rozumieć, co robisz, uwierzyć w to, co robisz i zrobić to. Uwierzyć słowom Ewangelii i przyjąć Pana Jezusa Chrystusa jako swojego władcę, tak jak kobieta, która przyjmuje nazwisko, tak my nazywamy się chrześcijanami. Krótko staram się przebiec przez te 4 dni wykładów. Zobaczcie, że zrobiliśmy pewną deklarację, że za każdym razem, kiedy łamiemy chleb i pijemy wino, za każdym razem ogłaszamy, że przekleństwo z pierwszej Mojżeszowej trzeciego rozdziału, tak powinienem powiedzieć, jeśli mówiłem inaczej, to poprawiam się. Pierwsza Mojżeszowa, trzeci rozdział zostało złamane, że mamy udział w posłuszeństwie Jezusa, co niszczy przekleństwo nieposłuszeństwa Adama i Ewy. Za każdym razem, kiedy łamiemy chleb, niszczymy diabelskie zwiedzenie nad nami. Ogłaszamy ciemności, że nie ma do nas dostępu. Ogłaszamy, że Jego sińce uzdrowiły nas i mamy dostęp do miejsca najświętszego. I zobaczcie, popatrzcie na ten obraz, kiedy było zawierane przymierze. Rozdzielano ciało wtedy zwierzęcia, wylewano krew i tą krwią był dostęp do przymierza. Tu na naszą Paschę został ofiarowany Jezus. Przez zasłonę Jego ciała, jest napisane w Hebrajczyków, świeżo wyciętą, świeżo wylaną krwią, jakby mamy dostęp do miejsca najświętszego, a jednocześnie tą świadomość, że Jezus Chrystus zrobił to, ponieważ kocha Ciebie. Obróć się do kolegi, do sąsiada, powiedz, On Ciebie kocha. A sąsiad niech powie, a mnie bardziej.
Kochani, słuchajcie, kiedy masz w domu album zdjęć, masz? My czasami mamy tak w domu, że przyjeżdża ktoś, jakiś przyjaciel i otwieramy album albo z komórki na telewizor przesyłamy zdjęcie i pokazujemy zdjęcia ze ślubu, syna jednego, drugiego i czasami są tam takie zdjęcia, które naprawdę budzą takie ciepłe uczucia. Wiecie, o czym mówię? Jeszcze niedawno mamy obcinały kosmyki włosów swoim dzieciom, bo to takie, wiecie, delikatne te włosy i chowały razem ze zdjęciami do jakiegoś puzderka. Widzieliście to kiedyś? Tak?
Tak.
No i później taka mama bierze to i nagle łzy, nagle wspomnienia, nagle... Jezus powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. I wiecie, jeśli ty <clears throat> nie wiesz, że trzymasz w rękach, pamiętasz, my pamiętamy, Panie Jezu, co zrobiłeś. My pamiętamy, ile Ciebie to kosztowało. Pamiętamy, że zapłaciłeś za nas pełną cenę za każdego z nas, który przyjął Ciebie jako swojego Pana. Wiecie, przyjąć Pana, to znaczy przyjąć Pana. No, Panie, Panie. Nie każdy do mnie mówi Panie, Panie, ale kto wykonuje wolę Ojca mego. Przyjmowanie Jezusa jako Pana to jest przyjęcie Jego słów i uznanie ich w twoim życiu, a nie tylko uznanie, ale postępowanie według tego, co powiedział. Jezus powiedział, jeśli mnie ktoś kocha, to wykonuje to, co powiedziałem. Uznanie kogoś jako Pana to jest, wiesz, bierzesz kluczyki, oddajesz Jemu i siadasz na miejscu pasażera. On panuje, On decyduje w twoim życiu. To nie jest inne panowanie. Krew <clears throat> Jezusa Chrystusa to jest dom chleba. I na drzwiach do tego domu jest krew baranka. Na drzwiach do twojego serca ma być krew baranka. Na tych słowach i na tych nauczaniach niech będzie krew baranka. Niech to, co było mówione i niech będzie pokryta przez miłość ewentualne błędy, ale zobaczcie, że tak naprawdę to jest rodzinna uroczystość. To ty spotykasz się ze swoim Bogiem, Królem, ale kimś, kto nie wstydzi się nazywać ciebie swoim bratem, bo jesteśmy z jednego łona, bo to nieskazitelne słowo wpadło w twoją wyobraźnię, stworzyło w tobie obraz rzeczywistości Bożej, inną rzeczywistość niż ten świat, który diabeł zepsuł, i wypowiedziałeś słowa i narodziłeś się na nowo.
Jeszcze jedną rzecz powiem wam, aby to było jasne. Może jest w Hebrajczyków napisane takie zdanie. Już 15 minut. Nie? To już kończę. Hebrajczyków 7:27. O arcykapłanie, którego mamy. Nie musi codziennie, jak inni arcykapłani, składać ofiar, najpierw za własne grzechy, następnie za grzechy ludu. Uczynił to bowiem raz na zawsze. Powiedzcie, raz na zawsze. My, robiąc to, nie składamy ofiary. My pamiętamy o tym, co Jezus już zrobił. Według słów Pisma Świętego, jeśli kocham Jezusa, to trzymam się tego, co tu jest napisane. Zgoda? Bardziej niż tego, co ktoś mi powie. Zobaczcie, że to nie tylko tu, ale i również tu. Hebrajczyków 10:12. Lecz gdy On złożył raz na zawsze, powiedzcie raz na zawsze, jedną ofiarę za grzechy, usiadł po prawicy Bożej. Hebrajczyków 10:14. Uwaga. Albowiem jedną ofiarą uczynił na zawsze. Powiedzcie na zawsze. Doskonałymi tych, którzy są uświęcani. Godne przystępowanie do wieczerzy to jest postawa serca, w której ty uznajesz Go za Pana i wiesz, że łamiesz chleb i pamiętasz, że to Jezus złamał, wydał samego siebie za nas, że Jego krew obmyła cię z grzechów, że zwyciężasz przez krew baranka, przez słowo świadectwa, że to jest duchowa rzeczywistość, którą zapraszasz przy stole. Ale to jest spotkanie z Nim, bo On powiedział, że gorąco pragnąłem spożyć z wami tę wieczerzę. I to jest esencja wieczerzy, że my spotykamy się z kimś, kto nas kocha na zabój, kto udowodnił to, kto zapłacił i to jest rzeczywistość duchowa za tym. I każdy z was wie, że każdy z was doświadczył cudu. Amen.
Moi drodzy, będziemy tutaj dzielić się chlebem i winem, także kto może podejść, niech podejdzie, a kto nie, to my podejdziemy do tyłu.